Zapraszamy na Nożem i Widelcem, program, w którym nie tylko pokazujemy przepisy od A do Z, ale także inspirujemy. Tym razem szef kuchni Rafał Godziemski przygotuje delikatne policzki z grzybami podane w najbardziej prostej formie, ze świeżym pieczywem.
Do mojego dania potrzebuję poliki wieprzowe. Oczyszczę z błon. Mięso polików jest bardzo delikatne. Dobrze uduszone, kiedy są miękkie, są naprawdę pyszne. Doprawię solą i pieprzem. Poliki się bardzo kurczą podczas gotowania, więc warto wziąć troszeczkę więcej. Potrzebuję mąkę. Obtoczę je dokładnie. Nadmiar mąki, że tak powiem, odklepię i wrzucam na patelnię. Usmażę na złoty kolor. W międzyczasie pokroję cebulę, taką większą kostkę. Czosnek rozgniotę i pokroję w grube kawałki. Kawałek rozmarynu doda aromatu. Już pięknie pachnie. Jeszcze chwilę. Danie bardzo proste, ale niebywale smaczne. No, jedna strona już jest ładna, brązowa. Odwrócimy. Dorzucę cebulę. Czosnek również. I całość dobrze usmażę.
Marchewkę pokroję w cienkie plasterki. Dorzucę do polików. Ziele angielskie, kilka kulek. Liść laurowy. Jeden, dwa będzie bardzo dobrze. Nie byłbym sobą, gdybym nie dodał masła. Roztopimy masło. Marchewka lekko się przesmaży. Sos będzie mocniejszy. Białe wino. I tak przygotowane poliki przerzucę do garnka. Podleję wodą. Możemy spokojnie dodać wywar, na przykład warzywny. I na wolnym ogniu będę dusił tak długo, aż będą bardzo, bardzo miękkie. Poliki są już bardzo miękkie. Proszę spojrzeć. Doskonałe. Odstawię je na bok i przygotuję sos. Szalotkę pokroję na cztery części wzdłuż. Na patelnię wleję troszeczkę oleju, nie za dużo. I wrzucę szalotki. Pieczarki pokroję bardzo drobno. I natychmiast dodam do szalotki. Chciałbym, aby się wysmażyły i oddały cały smak. I jeszcze jedną. Kiedy posolę pieczarki, one na pewno puszczą wodę. Odrobinę pieprzu i wszystko będę smażył na brązowy kolor. W międzyczasie przygotuję boczniaka. Pokroję w paseczki. I jeszcze jeden.
Już cebulka już pięknie brązowieje. Pieczarki robią się dokładnie takie same. Jeszcze chwilkę. To już jest czas, aby dodać kolejne grzyby. Przesmażę je dosłownie chwilę. W międzyczasie dodam jeden listek laurowy. Dwa ziarnka ziela angielskiego. Jeden, dwa. Czosnek pokroję w plasterki. Jeden ząbek wystarczy. I dorzucam do grzybów. Główne składniki już są na patelni. Nie byłbym sobą, gdybym nie dodał masła, jak zwykle. Roztopię masło. I już w pogotowiu czeka białe wino. Masło otuliło już wszystkie grzyby. Doleję białego wina. Wywar, w którym gotowałem poliki, również dodam do mojego sosu. Jest bardzo, bardzo smaczny. Na wolnym ogniu pogotuję kilka minut. W międzyczasie pokroję natkę pietruszki. Sos lekko się zredukował, inaczej mówiąc odparował. To jest moment, kiedy dodam śmietanę, taką słodką, trzydzieści do trzydziestu sześciu procent będzie doskonała. Nie za dużo. Zagotujemy całość.
Wyłowię poliki. Będę się obchodził bardzo delikatnie, aby się nie rozpadły. O, już kawałek tutaj odpadł. Takie miękkie. Ależ pachnie. Sos gęstnieje. W ogóle nie trzeba dodawać mąki. Natka pietruszki zupełnie na koniec. I poliki z grzybami w śmietanie, białym winie, prawie gotowe. Zostaje tylko ułożyć na talerzu. To danie możemy jeść z kopytkami, z ziemniakami, ale ja lubię z chlebem. Świeży kawałek pieczywa. Taka gruba pajda. Ląduje na talerzu. Do tego najpierw grzyby. Policzek na górę. Mm. Troszeczkę grzybków dookoła. I ten sos, którym będzie nasiąkało pieczywo. Coś niesamowitego. Ależ pachnie. Mm-hmm. Tutaj wiele dekoracji nie trzeba. Listki, natki, pietruszki. W zupełności wystarczy. Kilka plasterków szalotki na górę. I moje policzki z grzybami, świeżym pieczywem gotowe. Smacznego.
Nożem i Widelcem w Telewizji Polskiej i na kanale programu na YouTube. Tam niemal dwieście czterdzieści odcinków i mnóstwo pomysłów na wyjątkowe spotkania przy stole. Smacznego!